Włącz i zostań z nami.
Sytuacja w Małopolsce, w którą w Krakowie śledzi Bartosz Mokrzycki. Jak w szczegółach wygląda ta sytuacja pacjentów w Twoim regionie?
stu sześćdziesięciu dwóch i w większości też są to osoby w stanie dobrym i stabilnym. Natomiast około dwudziestu osób lekarze stan oceniają w tym momencie jako ciężki. Przypadek osób, które przebywają w tym momencie w domowej kwarantannie. Jeszcze kilka, kilkanaście dni temu osób przebywających objętych domową kwarantanną było ponad siedemnaście tysięcy. W tym momencie niecałe siedem tysięcy i spada także liczba osób, które są objętych nadzorem sanitarno-epidemiologicznym, bo na ten moment jest ich zaledwie tysiąc sześćset.
Ze mną jest pani Genowefa Lipiec, jedna z, ze sprzedających. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć, pani dba o to, żeby u pani były te regionalne produkty. Czy państwo kupują je często i chętnie?
Tak, tak. Ja je nie produkuję. Ja zabieram od producentów, przywożę tutaj na targ i, i to nie pierwszy rok ja tutaj właśnie sprzedaję. Czy to nasze warzywa, czy to nasze owoce, czy to po prostu nasze i, i właśnie bardzo chętnie kupują. Po prostu borówki trafiło za granicę nasze, jest dużo producentów, bardzo dobra, tak i borówka i właśnie dzieci daję im do rączki, one sobie jedzą i nic nikomu się nie dzieje po prostu.
Pracując w Polsce, mając firmę w Polsce, również ma obowiązki na rzecz państwa i społeczeństwa polskiego.
Liczą straty. Sytuację związaną z suszą na Śląsku obserwuje Mariusz Studzienny, który jest w Dąbrówce Wielkiej.
To powiedzieli, że przynajmniej do trzydziestu centymetrów jest po prostu zwyczajnie sucho, ale zdecydowali się na to, żeby siać, bowiem prognozy są takie, że jutro może popadać.
Będą również od tego, czy będziemy nadal utrzymywali ten dystans, będziemy jednak zakładali maseczki.
Wszystkie egzaminy zostaną przeprowadzone w nowym reżimie sanitarnym. By zapewnić bezpieczeństwo egzaminatorom oraz zdającym, matury odbędą się bez części ustnej. Zmieni się też proces rekrutacji do szkół wyższych.
Będzie przebiegał w taki sposób bardzo konstruktywny. Przy tych terminach jest możliwość, żeby rok akademicki rozpoczął się w normalnym trybie.
Zgodnie z obowiązkiem wynikającym z konstytucji, Polacy będą musieli pójść do urny, urny wyborczych.
Naszym najważniejszym obowiązkiem jest to, aby te wybory były bezpieczne dla Polaków i były zgodne, Więc i były zgodne z prawem.
To przy urnach będą?
Po pierwsze, majowe wybory są niebezpieczne, bo jesteśmy w pandemii. Po drugie, są bezprawne w kontekście tych ustaw, które są ciągle jednak prote- są, są procedowane w Senacie, a nie weszły w życie.
Wrażenie i chyba trzeba to jasno ludziom powiedzieć, że tu nie chodzi o bezpieczeństwo Platformy Obywatelskiej, nie chodzi o bezpieczeństwo Polaków, tylko chodzi tylko i wyłącznie o to, że mają najniższe w tej chwili poparcie w historii, bo cztery procent to tak naprawdę...
No jest to zaskakujący wynik. Tak.
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.